Nie masz czego wstydzić. Ciągle wmawiasz sobie, a inni powtarzają to. Teraz zdechniesz jak ten śmieć. Nie ma już na ciebie ratunku. Popatrz się na moją twarz. Diagnoza jedna męczy szok. Szok. Nie wiesz innym, nie wiesz innym zwalczysz. Zwalczysz. Łożysko. Łożysko. Wracasz do domu bez swej godności. Operacja nie zawsze zwalczy, ale pokonasz go. A gdy widzisz krwiste łzy, tracisz wartość siebie. Ale popatrz na mą dłoń. Patrzysz na niebo pełen niewinności. Dotknij mej dłoni, a uleczę cię. Popatrz na mnie, popatrz na mnie tutaj, tutaj. Niech idzie precz on, on. Póki żyjesz, póki żyjesz, będę, będę. Niech go bierze, niech go bierze szlag, szlag. Taki przebiegły gad zabiera kolejne żniwo. Musimy go pokonać, zanim będzie za późno. Łożysko, łożysko.